Czwarta trzydzieści rano. Kto nie pracuje, ten nie żyje. Śmieję się. Tak sobie wczoraj przeglądałem te zarzuty w stosunku do wojskowych na granicy. No i ci wojskowi dostają zarzuty, bo strzelali do nielegalnych emigrantów, bo miało nieodpowiedni kąt. Kąt broni, czy nie wiem, o co to chodziło, no ale nieodpowiedni kąt trzymania broni podczas strzału. Szanowni Państwo, dożyliśmy czasów, gdzie policja strzelała z tej samej broni gładkolufowej do obywateli polskiej, przestrzeliła jednemu twarz. Tylko i wyłącznie za to, bo ludzie wychodzili na ulicę i domagali się swoich praw. Nie chcieli, aby im zamykano firmy, aby wprowadzano maseczki, które były gówno warte, tak jak ten cały rząd i P O i PiS i inne. Więc no to jest, powiem w ten sposób, szczyt, jak to ktoś oczywiście zacytuje, kurestwa w tym kraju, gdzie do obywateli Polski strzela się, którzy idą walczyć o swoje konstytucyjne prawa. Strzela się na legalu, proszę Państwa, rozwala się twarz, bo widzieliśmy te nagrania i nie tylko. A tutaj kwestia, ktoś rzuca kamieniami, butelkami, benzyną. Jeden zginął żołnierz i tutaj prokuratura stawia zarzuty tym ludziom, którzy stoją na granicy. Szanowni Państwo, można do tych ludzi mieć jakieś wąty i ja to rozumiem, bo tam są ludzie i ludziska, więc no, ktoś, ktoś jakiś numer wywinął, no i opinia idzie o wszystkich, no i tutaj tak to zazwyczaj jest, ale kwestia, kiedyś nie było e, tego płotu i nie było problemu. Rozwiązanie jest bardzo proste, takie jak było. No i jednak tutaj za komuny żaden z tych emigrantów nie przedostałby się przez tą granicę, bo prawo było polskie. Kto narusza granicę Polski, strzał ostrzegawczy, no i później strzał w taką osobę, no bo to jest yy, łamanie polskiego prawa. No, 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 no nie można sobie przekraczać polskiej granicy. Czyli de facto teraz co? Jeżeli taki, powiedzmy, pseudo-uchodźca przechodzi sobie przez tą granicę, no to czyli obywatel Białorusi również może sobie przechodzić przez tą ulicę, później sobie wróci, później sobie znowu przejdzie Ukrainy, do Słowacja, no to powiedzmy jest w Unii, więc tutaj na legalu to robimy. No, dla mnie te przepisy, które są wprowadzane, to jest no, no idiotyzm, no idiotyzm, no i przede wszystkim No, chłopaki na granicy teraz mają dylemat. No to jeżeli mam mieć postawione zarzuty, no to lepiej niech on tam przejdzie, ja się odwracam w drugą stronę i mam to gdzieś. Biorę pensję i to pewnie niemałą pensję, biorę jakieś dodatki są za te granice. Nie wiem, nie, nie żałuję wam, żeby nie było, ale my za to wszystko płacimy, a oni i tak wchodzą, i tak wchodzą. Powiem wam tylko tyle, że prawo, prawo to jest podstawa do tego, aby w tym kraju było normalnie i praworządnie. Prawo wymyślają naprawdę idioci. Idioci to, to nie są ludzie życiowi, to są ludzie może nie, odrealnieni, odrealnieni, nieżyciowi, bez doświadczenia jakiegokolwiek totalnego, ale no, mamusia, tatuś wepchnął na stołek, przeczytał parę książek, on już jest studentem i on się już uważa za inteligenta i no, no, wszystkie rozumy pozjadałem. No ja powiem tylko w ten sposób. My, jako prości ludzie, myślę, załatwilibyśmy to szybko, czyli ustawa, strzał ostrzegawczy, no i strzał po prostu. No jest to możliwe, ktoś powie, że to jest nie, niehumanitarne, nieetyczne. No nie, proszę Państwa, granica święta rzecz i w tym momencie po prostu w dzisiejszych czasach, gdzie media funkcjonują społeczne i nie tylko, poszłoby to na cały świat. Uwierzcie mi, w ciągu tygodnia żaden nie wchodziłby na polską granicę. No to jest takie moje przemyślenie o czwartej trzydzieści, no bo na piątą sobie idziemy gdzieś tam coś <clears throat> zadziałać i popracować. Oczywiście społecznie, nie tam, ale, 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 yy, no kurka, no, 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 no nie wiem, nie wiem, nie wiem, jakie jest wasze zdanie na ten temat. Prawo, nie partie polityczne, prawo. Ja już to wiele razy powtarzałem, no i jeżeli się ze mną zgadzacie, dajcie, jak się to mówi, łapkę, jeżeli nie, no to, no to oczywiście możecie mnie skrytykować. Krytyka też powinna być taka, powiedzmy, na mm, merytoryczna, tak? Jeżeli macie inne, inne zdanie na ten temat. Pozdrawiam serdecznie.